Ale będziesz mieć clickbait, ale będziesz mieć, nie wiem, czy ja nie powinnam, ale Kalina Jędrusik. Będę się bzykać z kim chcę i tobie nic do tego, tak?
A jak myślisz, z czego wynika fakt, że ty tak długo się trzymasz na tym rynku?
<laughs> No ciekawe pytanie. Tym razem też ten złoty przycisk, no taki był nienegocjowalny w mojej głowie. Przycisnęłam go od razu za moją pierwszą emocją. I wiem, że ja nie idę taką klasyczną drogą wokalistki, wiesz, materiał, trasa, materiał, trasa. Kiedyś się tym przejmowałam, że mi dopisywano różnych jakichś facetów, coś. Zwykle absolutnie nietrafnie, <laughs> absolutnie nietrafnie.
Cześć Julia.
Cześć!
Julka, bardzo fajnie, że spotykamy się dzisiaj na planie Mam Talent i tak na sam początek, to już tak poza kamerą już powiedzieliśmy, lubię te wasze dni prasowe na planie Mam Talent, bo naprawdę jest komfort pracy dzisiaj tutaj, jeśli chodzi o dziennikarstwo.
Bardzo się cieszę, że to mówisz. Jest też komfort pracy dla nas. Nie mam takiego poczucia, że jest jakaś, wiesz, presja i kolejka i że dla wszystkich mam tylko po 2 minuty, tylko każdy ma swój tutaj czas, możemy się rozsiąść i pogadać na spokojnie.
Mhm. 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 Też widzę, że ty już tak naprawdę wchodzisz tutaj bardzo swobodnie do tego studia, rozsiadłaś się trochę już za tym stołem jurorskim i mam poczucie, że dobrze się czujesz z tą rolą jurorki Mam Talent.
Tak, oczywiście nadal jest wiele zaskoczeń i nadal wszystko jest w miarę świeże dla mnie, więc nie można tu powiedzieć w moim przypadku jakiejś takiej stagnacji, że wiesz, że coś może być już dla mnie nużące i że wszystko się powtarza.
Mhm.
Absolutnie nie. Ta ciekawość dziecka nadal we mnie jest i to jest, myślę, chyba clue mojej tutaj roli też.
Mhm. Mhm.
Nie?
A zastanawiałaś się, jeśli chodzi o twój złoty przycisk, byłaś ciekawa po prostu, kto cię, na przykład czy robiłaś sobie taki rozrachunek, że w tej edycji nie chciałabym już młodej osobie dawać złotego przycisku. Myślałaś sobie o tym, kto podbije twoje serce i komu chciałabyś swoją szansę dać?
Wiesz szczerze, że nie.
Mhm.
Ja po prostu ufam w życiu swojej intuicji bardzo i już nieraz się na tym przejechałam, że jeżeli coś sobie planuję albo nie wiem, za bardzo się kimś sugeruję, to to nie wychodzi dobrze. Ja w życiu się kieruję sercem i takimi emocjami tu i teraz.
Mhm.
Więc tym razem też ten złoty przycisk, no, to taki był nienegocjowalny w mojej głowie. Przycisnęłam go od razu za moją pierwszą emocją. Nie chcę wam zdradzać, kto był, ale zdradzę tylko, że jest to na tyle duże zaskoczenie, że nie jest to ani tancerka, ani tancerz, <laughs> akrobatka, akrobata, ani nikt nie śpiewał, ani to nie był żaden magik.
Wiadomo. Mhm.
Więc w sumie wykorzystałam prawie wszystkie talenty, które tutaj przychodzą.
Mhm.
Więc naprawdę to jest bardzo duże zaskoczenie.
Mhm. A kiedy jesteś za stołem jurorskim i patrzysz na jakąś młodą osobę, której zaraz masz powiedzieć tak lub nie, myślisz sobie też w takich kategoriach, oceniając ją, czy ona może po prostu poradzić sobie w showbiznesie, czy jest na tyle wystarczająca i wrażliwa, żeby po prostu wejść w tę trudną machinę?
To, czego szukam, to na pewno też jest osobowość i żeby osoba, która tutaj pokazuje swój niewątpliwy talent, żeby była też pracowita i żeby miała coś do powiedzenia, bo bez tych rzeczy może się po prostu nie utrzymać w showbiznesie, bo łatwo jest w tych czasach, wiesz, zabłysnąć, pokazać się, ale bardzo szybko zniknąć i chyba to jest bardzo też istotne, żeby na to zwracać uwagę.
Mhm.
No bo wiesz, w czasach TikToka, Instagrama, no tego jest tak dużo, tych ludzi jest tak, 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 tak sporo, że trzeba po prostu też mieć charakter do tej branży.
Mhm. Mhm. A jak myślisz, z czego wynika fakt, że ty tak długo się trzymasz na tym rynku?
<laughs> No ciekawe pytanie. Myślę, że chyba taka różnorodność moja, że wiesz, to jest moje myślenie, jak tak sobie spojrzę na siebie z boku. Na pewno komuś łatwiej powiedzieć, wiesz, na mój temat coś, co jest moim fenomenem, ale wydaje mi się, że ta różnorodność, że raz przychodzę do ludzi z filmem, raz przychodzę do ludzi z muzyką, raz jestem jurorem, raz coś tam, jakby ciągle się coś u mnie dzieje, co jest taką moją cechą charakterystyczną i moją jedyną spójną jest moja zmienność, nie?
Mhm. Mhm. Ja zauważyłem w ogóle na TikToku, obserwując influencerki, one zawsze podkreślają, że taką osobą, na którą patrzą z podziwem, jest właśnie Julia Wieniawa.
Naprawdę?
Ty widzisz właśnie na przykład, że Wersow bardzo o tobie miło się wypowiada i że ty jesteś takim poziomem gwiazdy, do którego bardzo wiele tych influencerek dąży.
O, miło. Ojej, to bardzo mi miło, serio.
Mhm.
Bardzo, bardzo to jest miłe i takie motywujące. To znaczy, że to, co robię, ma sens.
Mhm. Mhm.
I będę robić to dalej. <laughs>
A ciebie boli trochę określenie influencerka, kiedy podpisuje się ciebie influencerka?
Kiedyś mnie bardziej bolało, teraz to słowo już tak, wiesz, weszło w nomenklaturę show biznesową, że nie ma się też co wypierać tego, no bo jednak influencer, jakby się tak dłużej zastanowić nad tym słowem, no to jest osoba, która ma wpływ, tak?
Mhm.
I ma wpływ na ludzi i to jest osoba, która gdzieś tam wyznacza trendy, więc w sumie jest to dosyć pozytywne określenie. Ja kiedyś miałam podejście, że to trochę jest pejoratywne, ale absolutnie nie. Natomiast no, ja się wywodzę jednak mimo wszystko z aktorstwa i z muzyki.
Tak.
I tak się zaczęła moja przygoda i to jest może też odpowiedź na twoje wcześniejsze pytanie, jaki jest ten mój fenomen. Że jednak u mnie na tym moim Instagramie i tak dalej, no za tym wszystkim stoi jednak jakaś konkretna praca, jakiś konkretny talent, wiesz, który od lat szlifuję, nie?
Mhm.
I na tym polega moja moje bycie w show biznesie.
Mhm.
Już miałam 14 lat, zaczęłam grać w serialu Rodzinka.pl, potem pojawiły się inne produkcje filmowe, serialowe, potem zaczęła się ta muzyka. Ja od dziecka, od czwartej klasy podstawówki, wiesz, chodziłam na zajęcia musicalowe, występowałam w teatrze i to jest mój core, to jest takie moje DNA w ogóle, musical.
Mhm.
I stąd ta moja różnorodność może, dlaczego nie skupiam się tylko na jednej rzeczy, no bo po prostu ten musical sprawił, że ja kocham i taniec, i śpiew, i aktorstwo, i wiesz, przeróżne rzeczy.
Mhm.
No i to jest chyba taka jakość, która po prostu trzyma się, która utrzymuje mnie na tej fali po prostu, taki konstans.
Konstans taki. Mhm. Mhm.
Gdybym tylko, wiesz, skupiała się na wrzucaniu zdjęć na Instagram, nie wiem, w ładnym make-upie, czy nie wiem, w stylizacji i tak dalej, to myślę, że to by po prostu się przejadło ludziom i ten potencjał by się po prostu wyczerpał.
Rozmyło trochę.
A tak to ja nie mam jednego wiaderka, tylko kilka wiaderek i one po prostu raz się to wyczerpie, to tamto się napełni i tak, wiesz, sobie żongluję tym po prostu.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Ale gdzieś mam poczucie, że 2025 będzie bardziej muzycznym wiaderkiem.
<laughs> Oj tak, myślę, że tak.
Mhm.
Chociaż duży film też wychodzi w tym roku ze mną w roli głównej i Maćka Musiałowskiego.
Mhm.
To będzie też duży projekt, ale tam też będzie muzyka promująca film.
Okej. Mhm.
Także bardzo trzymam za to kciuki i gdzieś tam na ten projekt liczę. Więc widzisz, no nie będzie tylko muzyka, ale rzeczywiście teraz głównie siedzę sobie w studio i tworzę materiał. I wiem, że ja nie idę taką klasyczną drogą wokalistki, wiesz, materiał, trasa, materiał, trasa, coś tam, singiel 1 czy 3 maksymalnie, tylko ja tak trochę, przez to, że zajmuję się różnymi rzeczami, to tak trochę idę swoim własnym rytmem. Kiedyś bałam się, że to będzie przeszkadzać, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Po prostu wydrążyłam sobie swój rodzaj kariery.
Mhm.
<laughs>
A w którą stronę muzycznie teraz będziesz szła?
Tanecznie, ale troszkę bardziej mrocznie.
Mhm. Mhm.
Myślę, że ci się spodoba. To twoje klimaty, Filipku.
Tak.
<laughs>
Bo spotkałem właśnie ostatnio właśnie Jeremiego i mówi, że macie nowe pomysły właśnie.
Tak, tak. No dużo w szufladzie w ogóle jeszcze rzeczy czeka i teraz mam znowu w sobie taką, wiesz, chęć do pracy, wręcz taką niecierpliwość aż do wydawania nowych rzeczy, także na pewno się dużo wydarzy niedługo.
Mhm. Mhm. Nie masz za bardzo chyba czasu na to, żeby odpoczywać za bardzo na mieście, bo nie chcę też absolutnie cię tutaj wpakować na minę, ale myślę, że prędzej czy później ktoś skonfrontuje cię z tym pytaniem i nie powiem tutaj żadnego konkretu, ale ty jesteś zaskoczona, że wciąż po 8 latach aż tak bardzo czatuje się na każdy twój ruch na mieście, zwłaszcza w tych popularnych miejscach w centrum Warszawy. Jesteś zaskoczona czasami wciąż zdjęciami, które wypływają?
Nie jestem zaskoczona. Wręcz ostatnio słyszałam, <laughs> to jest zabawne, bo słyszałam, że ci nowi influencerzy, w sensie nowe pokolenie gwiazd internetu, często sami sobie takie jakieś Udawane związki, czy jakby, że oni sobie sami to tworzą po to, żeby o nich pisano.
Mhm.
A ja mam coś takiego, że ja zawsze od tego uciekałam. Ja strasznie nie lubię, jak media piszą o moich jakichś tam prywatnych rozterkach czy nierozterkach, albo dopisują rzeczy, które absolutnie nie są prawdą.
Mhm.
Ja nigdy na swoim Instagramie, na swoich social mediach nie pokazuję życia prywatnego, bo szanuję po prostu je i nie chcę, żeby tam, wiesz, mi nikt z butami właził. I ja <laughs> zauważyłam, że media same kreują za mnie te wszystkie jakieś historie, afery, dramy i tak dalej. Ja tego nie podkręcam. Ja tego absolutnie też nie chcę komentować. To żyję swoim życiem. Ja kiedyś się przejmowałam, teraz staram się po prostu do tego uśmiechać, że okej, rozumiem, że ludzi bardziej interesuje to, z kim ja się spotykam, albo z kim piję kawę, czy nie wiem, anything, czy co założę, niż...
Mhm. Julia Wieniawa też może wyjść do baru, słuchajcie, ja nie widzę w tym nic złego.
<laughs> Zresztą ja mam takie podejście, że kiedyś się tym przejmowałam, że mi dopisywano różnych jakichś facetów, coś, zwykle absolutnie nietrafnie, <laughs> absolutnie nietrafnie. A teraz mam coś takiego, no dobra, no to sobie dopisujcie, no to co ja mogę z tym zrobić? A nawet jeśli by to prawda, to dlaczego są podwójne standardy?
Mhm.
Strasznie mnie to wkurza, że kobiety mogą mniej.
Mhm. Mhm.
Nie tylko w tym kraju, w ogóle na świecie. Mam wrażenie, że my możemy mniej. Jak się, nie wiem, jakiś facet z kimś spotka, to bijemy brawo, że ale z niego lovelas, a jak dziewczyna, to że czytam o sobie jakieś różne nieprzyjemne komentarze. A, puchar przechodni, tato ma przebieg, to coś tam. Jezus Maria, już abstrahując od tego, że to jest nieprawda, to nawet jeśli, to jakby co wam do tego? Mogę, jak to powiedziała, to ale będziesz mieć clickbait, ale będziesz mieć, nie wiem, czy ja nie powinnam, ale Kalina Jędrusik. Będę się bzykać z kim chcę i tobie nic do tego, tak? I taka jest prawda. Dlaczego my się interesujemy <laughs> czyimś życiem, kto z kim chodzi do łóżka lub nie chodzi?
Mhm.
Już naprawdę, żeby nie było, nie komentuję, wiem co jakby o jakim artykule mówisz, bo w ogóle nie o to chodzi.
Tak, tak.
Tylko tak, wiesz co, zastanawia mnie cały ten przypadek.
Mhm.
Czemu my mamy te podwójne standardy?
Mhm.
Zwróćcie na to uwagę, ludzie, i dajcie se siana, zajmijcie się <laughs> przede wszystkim swoim łóżkiem.
I to jest, lepszej puenty nie może być. Dzięki wielkie, Julka.
<laughs> Dziękuję.